Witajcie kochani na Tarot Esme. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Jak zwykle serducho wysyłam do Was wprost z mojego serca i zapraszam na czytanie ogólne tarota dla zodiakalnych wodników na lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kochani, e, informacje na temat czytań indywidualnych, sesji Reiki znajdziecie pod spodem w opisie filmu. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie podczas czytania dla mnie i dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwały to czytanie w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i jak największą korzyścią. Ok. Przygotowałam dla naszych kochanych wodników talię True Heart Intuitive Tarot. No i zobaczymy, co dla Was tutaj pokażę na lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jakie energie, jakie potencjały dla wodników na ten piękny letni miesiąc. Co dla wodników na ten miesiąc? Wodniki słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla Was, kochani? Co dla wodników na ten czas? Lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Główna energia ósemka buław. Co odchodzi? Królowa buław. Co przychodzi? Szóstka denarów. Co będzie Wam pomagać? Królowa mieczy. Co może przeszkadzać? Karta diabła. Wpływy zewnętrzne, as kielichów. Wpływy ukryte. Paź denarów. Oczekiwania lub obawy, paź buław i rezultat albo rada, paź mieczy. Z przełożenia osiem mieczy. No okej. Dużo kart personalnych.
Ale główną energią tego miesiąca jest osiem buław, czyli sprawy mogą u Was przyspieszyć. Może niektórzy z Was będą podróżować, bo osiem buław jest też kartą podróży, ale też jest kartą ukierunkowanych energii, ukierunkowanych myśli, ukierunkowanych celów. Więc ważną rzeczą jest, żeby chwytać w lot to, czego potrzebujecie i realizować to. To nie jest, to nie jest moment, przy, osem, przy ósemce buław to nie jest moment, żeby się zastanawiać. Tutaj zastanawianie się i lękanie jest w, w ośmiu mieczach. Tutaj dwie ósemki, które są bardzo, bardzo różne. Osiem mieczy może Was blokować, to może być wynikiem waszego takiego negatywnego myślenia albo lęków wynikających z przeszłych jakichś wydarzeń w danej sprawie, bo tutaj mogą, może chodzić tutaj o różne sprawy. To jest czytanie ogólne, więc u niektórych osób może chodzić o sprawy zawodowe, u innych o uczuciowe, czy towarzyskie, czy jakieś inne. W każdym bądź razie ważniejszą kartą jest osiem buław. I to jest karta, która mówi o tym, że twoja wola może być silniejsza niż twoje lęki. I, i to jest to, czego warto trzymać się w tym miesiącu. Trzymać się swojej woli i realizować to po kolei, czego potrzebujesz. Kierunkować się bardzo na pozytywne rzeczy. A tu te rzeczy, które cię blokowały, przez które zaprzestawałeś, zaprzestawałaś działania, no tutaj trzeba będzie tak jakby nad tym zapanować. Najważniejszą rzeczą będzie ukierunkowanie swojej woli i działanie zgodnie z nią. W karcie przeszłości mamy królową buław. Może to być osoba jakaś konkretna, która z waszego życia przestanie być po prostu ważna w tym miesiącu. To może być jakaś konkretna osoba. To nie musi być kobieta, to może być równie dobrze mężczyzna. To jest czytanie ogólne, więc nie określamy tutaj płci. Królowa buław jest, to jest taka energia związana z aktywnością i z przyjemnościami życia, ze spełnianiem swojej woli i tak dalej, ale może to być, ja, ja tutaj odnoszę wrażenie, że jest to po prostu jakaś konkretna osoba. A tu w tym miesiącu będzie trzeba postawić na swoje sprawy, żeby zająć się swoimi konkretnymi sprawami. Mniej e, robić rzeczy dla własnej przyjemności, a więcej zająć się czymś, co będzie przynosiło wam po prostu sukcesy. E, tutaj trzeba wytworzyć jakąś taką równowagę, o której mówi szóstka denarów. E, może tak być, że też e, jakieś będziecie mieli gratyfikacje, może, może ktoś wam e, finansowo też e, pomóc lub e, udogodnić coś, prawda? U-, umożliwić jakąś sytuację.
W momencie, gdy, znaczy to, to się tak mówi, pójść na rękę, też tak można powiedzieć, ale jest to szóstka denarów, więc jest to karta dawania i brania. I ważną rzeczą jest też, żeby w momencie, jak um, potrzebujesz czegoś, żeby o to prosić, a w momencie, jak masz więcej, to też podziel się z tym, tym z innymi. To też jest ważna rzecz, żeby, żeby jak, jak, jak to się mówi, ta dobra karma krążyła, żeby cię wspierała. I, ym, i też myślę, że osoby, wodniki zwłaszcza, które mają jakieś konkretne pomysły i chcą działać, będą miały dużo takich udogodnień i pomocy z zewnątrz, które, ym, no powiem krótko, ustawią was w pewnym sensie. Mo-, mo-, pomogą wam zrealizować to, o czym marzycie, to, czy, to czego chcecie. Dodatkową rzeczą, która może pomóc was, wam w tym miesiącu realizować swoje cele, jest Królowa Mieczy. Królowa Mieczy jest to energia związana z wizyjnością, z rozsądkiem. Też jest to energia, która mówi o tym, żeby nie odwracać się za siebie, żeby iść do przodu, żeby realizować swoje cele, ale też y, tutaj jest takie skupienie, y, taka roztropność w tym wszystkim. To jest też nieuleganie emocjom na tyle, żeby przesłaniały wam działanie. To tutaj nie ma rozczulania się nad sobą, tutaj nie ma jakiegoś takiego, a bo mnie coś tam boli na przykład, to dzisiaj sobie odpuszczę. Nie, tutaj nie. Królowa Mieczy jest bardzo konkretna. Ona tutaj wskazuje na takie działania zdecydowane, bardzo zdecydowane. Ona też potrafi wyszukać, wyszperać wszystko to, czego ci potrzeba. Więc to jest taka postawa, którą warto y, po prostu przyjąć w tym miesiącu, żeby wam po prostu służyła. Też korzystać ze swojej mądrości. Tutaj mniej tak jakby korzystanie z intuicji, z tego, że a jakoś tam będzie, nie. Tutaj, tutaj trzeba być trochę, trochę takiego drylu sobie dodać, trochę takiej surowości, konkretu, po prostu zadbać o szczegóły i, i po prostu z uporem podążać w kierunku, w którym, w, na którym ci zależy. To też jest tutaj ważna rzecz, żeby sobie nie odpuszczać, zwłaszcza że po drugiej stronie bieguna, czyli na pozycji, co ci może przeszkadzać, jest karta diabła. A karta diabła będzie cię ściągać do tego, żeby na przykład y, pofolgować sobie z jedzeniem, z piciem, z przyjemnościami, y, z różnymi y, z jakimiś zależnościami. Y, Tutaj, no, karta diabła taka jest, że jest to energia, która próbuje nas uwikłać i przede wszystkim wpływa na tą naszą wolę, że my sobie odpuszczamy. A wasza wola w tym miesiącu musi być jak, jak żyleta po prostu. Yy, możecie naprawdę wiele zyskać dzięki temu, że właśnie wprowadzicie ten rozsądek, ten właśnie taki dryl do swojego życia. Yy, takie, taki, taki upór wewnętrzny, że o nie, ja, ja po prostu nie, nie odpuszczę, prawda? Ja to muszę zrobić, ja mam tutaj to do zrealizowania. Yy, no, nic mnie nie skusi, żebym, żebym sobie odpuścił, odpuściła, prawda? Więc to jest tutaj, myślę, dosyć ważną, ważną taką rzeczą, żeby nie ulegać. Też tutaj może chodzić o jakieś konkretne osoby, bo ym, może w, w karcie diabła, oczywiście no to są, w karcie diabła są osoby spod znaku koziorożca, ale ja bym tutaj nie patrzyła konkretnie na znaki, chociaż u niektórych osób też może to dotyczyć się konkretnych osób też, znaczy u jakichś waszych przyjaciół, może z, osób w związkach, czy byłych partnerów też, prawda? Ktoś, ktoś może pojawiać się taki kusiciel, taki właśnie um, ktoś, kto przychodzi, zawraca głowę, a potem tylko po prostu jest taki rodzaj, takie poczucie uzależnienia. Więc y, czy to ty będziesz chodzić na, na sznurku tak jakby u tej osoby, albo u danej energii, prawda? No, ja myślę, że Królowa Mieczy, energia Królowej Mieczy może, może powiedzieć, może powiedzieć kolego, tutaj, czy tam koleżanko, <laughs> prawda? Yy, no, nie ma bata, nie wchodzę w to, nie dam się, nie dam się znowu tobie zmanipulować, prawda? Nie dam się znowu zaciągnąć na jakąś imprezę albo gdzieś tam, bo ja mam robotę do zrobienia, bo ja tutaj mam ważne sprawy swoje. I to jest tutaj ważna rzecz. Więc jakieś takie wpływy kuszące, czy tutaj też oczywiście mogą być jakieś wasze stare nawyki, wasze lenistwo. Tutaj niekoniecznie musi być jakaś osoba. To jest czytanie ogólne, więc tutaj mówię o różnych rzeczach, więc to też może być wasze jakieś, nie wiem, spanie długie, yy, nieodpowiednie odżywianie się, yy, zły tryb życia, różne, różne rzeczy. Poddawanie się, odpuszczanie sobie, wchodzenie w lęki, że a i tak mi się nie uda, to nie będę się tam tracić energii. No absolutnie, to z, tak, z takim podejściem to ten miesiąc będzie po prostu kompletnie nieudany.
Więc tutaj trzeba sobie pozwolić na bardzo takie konkretne zachowania. Też ważną rzeczą jest tutaj, waszą siłą jest robienie kroku za krokiem. Ja bym powiedziała tak, kochani, skoro w ukrytych waszych wpływach pokazuje się rycerz denarów, to on wskazuje przede wszystkim na to, że warto sobie, <clears throat> przepraszam, ułożyć plan, nawet go po prostu napisać. Napisać i odkreślać to, co już jest zrobione. Więc yy, skorzystajcie z takiego, z takiej podpowiedzi. Może już to robicie w ogóle, ale naprawdę warto sobie pewne rzeczy rozpisać. Wtedy człowiek ma pewną jasność, co ma do zrobienia i yy, ten plan się wtedy po prostu nie posypie w momencie, gdy czegoś nie... Bo czasami tak jest, że jak czegoś nie zrobimy, to pewne sprawy już przestają być aktualne i tak dalej, więc ważne jest, żeby krok po kroku, krok po kroku, tak jak tutaj rycerz denarów pokazuje, załatwiać swoje rzeczy i być konsekwentnym. To jest w ogóle słowo konsekwencja. Powin, powinniście sobie na jakiejś żółtej karteczce przyczepić gdzieś koło laptopa, <laughs> czy gdzieś tam, czy na lodówkę, żeby, żeby, żeby ono było waszą taką przewodnią energią w tym, w tym miesiącu, bo brakuje wam tej konsekwencji, skoro tutaj się to pojawia jako ten ukryty wpływ, który będzie, który będzie konieczny w tym miesiącu. Wpływy zewnętrzne macie asa kielichów. No, przepiękna energia. Więc dla niektórych z was tutaj też sprawy związane z uczuciami, może się pojawić jakaś nowa osoba w sensie właśnie relacji, ale też as kielichów może mówić o, o wspólnym rozpoczynaniu czegoś. Może znajdziecie kogoś, z kim dogadacie się, na przykład też zawodowo, czyli na przykład może to być nowy pracodawca albo jakaś konkretna praca, która, do której wy tak jakby zapałacie tą takim uczuciem, czyli stwierdzicie, o, to jest to, to bym chciał, chciała robić. Więc to jest też jako wpływ zewnętrzny as kielichów może wskazywać, że dookoła siebie możecie mieć osoby, które wam po prostu dobrze życzą. I mu, mu, znaczy, oczywiście, no wiadomo, są takie, które dobrze i te niedobrze, ale bo tak zawsze jest, takie jest życie po prostu. Więc tutaj mo-, może się, mogą się pojawiać takie albo takie, ale ktoś może mieć na was naprawdę taki dobry wpływ. I słuchajcie tych osób, które, które niczego od was nie chcą, bo y, ci, co czegoś chcą, to się pojawią w energii diabła, a w asie kielichów to jest ktoś, kto tak naprawdę niczego nie chce, bo tutaj w tej karcie jest altruizm, y, jest y, To jest taka pełna szczerość i robienie dla kogoś, pomaganie komuś, dlatego, że po prostu tego chcę, prawda? I z takimi osobami warto w tym miesiącu y, zawierać przymierza i y, kontaktować się i tak dalej, bo, bo to ma szansę na nowe początki, zwłaszcza że dwie ostatnie karty to są pazie, a pazie, czyli tutaj księżniczki, właśnie mówią o tych nowych początkach. I y, paź buław jest, to jest taka typowa energia nowego początku, takiego entuzjastycznego początku, kreatywnego, gdzie człowiek naprawdę chce pokazać się z jak najlepszej strony. A paź mieczy, tutaj jako energia rezultatu, rady, jest to karta, która wskazuje na nowy początek, też może być początek zawodowy na przykład, że ktoś wchodzi do jakiegoś, w jakieś miejsce i jest na razie taką osobą przygotowa- przygotowującą się do pracy. Może musi się czegoś nauczyć. Tutaj mamy w tym paziu, tutaj jest właśnie słowo pisane, więc może coś trzeba będzie, może będzie musiał się podszkolić z jakiegoś, z jakiegoś tematu. Ale, te, ale też w tym wszystkim jest takie poczucie, że otwieram się na to, co nowe i jestem w stanie wejść nawet jako adept dopiero w jakąś sytuację. Więc czy to będzie nowy związek, czy to będzie nowa praca, to to otwarcie tutaj jest i macie, macie szansę z jakimś nowym projektem, bo na przykład osoby, które już mają pracę i związki, to też te karty mogą wskazywać na zupełnie jakiś nowy pomysł, nowy projekt, który w tym miesiącu możecie wprowadzać w swoje życie, do swojej pracy, czy do swoich związków, czy do relacji jakichś innych, prawda? To też tutaj może być ważną, ważną rzeczą, ale najważniejszą rzeczą jest to, żeby się ukierunkować. To jest zacząć, zacząć działać metodycznie. Mniej działać tak jakby dla swojej przyjemności, a więcej po to, żeby ustawić pewne rzeczy. Po to, żeby ze swojego życia usunąć wszelkiego rodzaju pomieszanie, lęki. Tutaj to tak jakby z waszego życia po prostu musi zniknąć. Wtedy łatwiej będzie wam panować nad sobą, a nie poddawać się jakimś wpływom zewnętrznym, które wcale dla was dobrze nie chcą. No. Także otwierajcie się, kochani, na nowe rzeczy, wymieniajcie tę energię, pozwalajcie sobie też przyjmować dobre rady od innych, bo też tutaj, tutaj mogą być zasoby, też mogą być jako rady, prawda? Więc oprócz gratyfikacji jakichś finansowych też tutaj w szóstce denarów to zasobem może być też czyjeś doświadczenie, prawda? Więc też tutaj otwierajcie się na to.
I, yy, i pozwólcie sobie na rozpoczynanie nowych rzeczy. Tutaj ten miesiąc, w tym miesiącu, w lipcu, może dla Was, drogie wodniki, być taki, to może być taki miesiąc startowy z nowymi rzeczami. Po prostu pozwólcie sobie na to i schowajcie już te obawy, bo czas, idzie czas dla Was na rozwój. Tylko trochę ta postawa życiowa musi być zmieniona, bo bez tego to się nie wydarzy. Także kochani, wszystkiego, wszystkiego dobrego Wam życzę. Niech to będzie dla Was wspaniały, bardzo konkretny miesiąc, w którym przygotujecie sobie właśnie drogę do tego Waszego sukcesu. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, drogie wodniki. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę wspaniałego lipca. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!